W restauracji dla smakoszy położonej na północ od Barcelony szef kuchni przygotowuje dwa steki, ale tylko jeden z nich jest prawdziwy. Ten po lewej stronie talerza to cielęcina, a po prawej to jej wegetariańska imitacja prosto z drukarki trzy D. Prawie bez różnicy. Także konsystencja imitacji do złudzenia przypomina prawdziwy kawałek prawdziwego mięsa. Pierwszy drukowany z białek roślinnych stek stworzył bioinżynier Giuseppe Scionti. To wegańska imitacja o smaku prawdziwego steku. Hiszpan założył nawet swój startup, żeby rozwijać produkcję.
Hay muchas alternativas en el mercado, pero se trata sobre todo de carne procesada, lo que imita carne procesada, hamburguesas, albóndigas, salsichas.
Na rynku istnieje wiele alternatywnych rozwiązań, imitują jednak zmielone mięso, hamburgery, klopsiki czy kiełbaski. To, czego jeszcze nie było, to stek o konsystencji całego kawałka wołowiny lub wieprzowiny.
Lo que no existe, eh, lo que es el santo grial de la carne alternativa, es un bistec.
To ewenement na skalę światową. Stek składa się z protein ryżowych w proszku, białka groszkowego, wodorostów i soku z buraków, służącego do zabarwienia. Surowa masa jest prasowana przez drukarkę w cienkie włókna. To wciąż prototyp. Jego wydrukowanie zajmuje od dwudziestu do czterdziestu minut.
Primero programamos la impresora tres D con un diseño tridimensional.
Najpierw podajemy drukarce trójwymiarowy model. Jest on bardzo złożony i symuluje wewnętrzną i zewnętrzną strukturę kawałka mięsa, którą chcemy otrzymać.
Es un diseño tridimensional complejo que imita la estructura interna y la estructura.
Substytuty mięsa od lat cieszą się popularnością, ale oprócz wegetariańskich burgerów czy wegańskich kiełbasek inżynierowie na całym świecie szukają rozwiązań, by całe kawałki mięsa wyglądały i smakowały jak prawdziwe. Izraelska firma opracowała proces biotechnologiczny drukowania warstw mięsa ze zwierzęcych komórek macierzystych, które następnie w inkubatorach dojrzewają w steki. Amerykańska firma hoduje i uprawia mięso kurczaka w bioreaktorach na bazie komórek pochodzących od żywych kurcząt. W ten sposób powstają nuggetsy z kurczaka bez konieczności uboju zwierząt. Ale czy te imitacje wykonane z komórek zwierzęcych czy wegańskich są porównywalne z prawdziwym mięsem?
Pensamos que lo que estamos construyendo tiene que ser tan eh, bueno, tan increíble como la sensación de cuando comes carne, pero tan sostenible como unas proteínas vegetales.
To, co tu opracowujemy, powinno z jednej strony smakować tak dobrze jak prawdziwe mięso, a z drugiej powinno być tak zrównoważone jak białka pochodzenia roślinnego. Wegański stek trzy D interesuje również wykładowców i studentów Instytutu Kulinarnego w Barcelonie. Prowadzone są tu między innymi badania nad zrównoważonymi technologiami żywności. Zwłaszcza młode pokolenie jest otwarte na alternatywy dla konwencjonalnych produktów mięsnych. Aby poprawić smak swoich steków, Giuseppe Scionti regularnie odwiedza restaurację, w której szefem kuchni jest ekspert w dziedzinie szlachetnych mięs. Obaj testują smaki steków z trzy D i porównują z mięsnymi oryginałami. Wszystko po to, by zjeść mięso, ale nie jeść mięsa.